Nauka czy deprawacja dzieci? Czym tak naprawdę jest edukacja zdrowotna? W sieci pojawiają się apele o masowe wypisywanie dzieci z nowego przedmiotu. Dziś odpowiemy na pytanie, czy to nauka, czy może ideologia i deprawacja. Przeanalizujemy dokładnie podstawę programową nowego przedmiotu tak, żeby mieć jasny obraz sytuacji. Myślę, że po tym filmie będziesz mieć już jasną odpowiedź na pytanie, wypisywać czy nie. Zanim jednak przejdziemy do podstawy programowej, pokażę Ci pewien smaczek, a właściwie dwa.
Czym różni się okres od owulacji? Czy może to jednak to samo? Panie pośle?
Nie wiem, nie pamiętam. Nie interesowałem się, przyznaję, tym. Nawet na biologii.
Panie senatorze?
Oj, nie będę wchodził w ten temat.
Panie ministrze?
No nie będę z kolegami polemizował.
I proszę państwa, chyba mamy odpowiedź na to, czy ten przedmiot jest potrzebny.
Tak.
Czy pan już się dowiedział, co to jest owulacja?
Tak, dowiedziałem się dzisiaj rano, zabrakło mi słowa, jajeczkowanie. I pani redaktor, myślę, że większość ludzi y, ma taki moment, w którym zapomina jakiegoś słowa, jakiegoś nazwy i tyle.
Ale co, zapytany dorosły człowiek, y, polityk, zapytany, co to jest owulacja, nie umie odpowiedzieć, tak?
Tak, zapomniałem, tak. No a wie pani, czym jest, nie wiem, y, klauzula abuzywna? Niech mi pani odpowie.
Wiem, wiem.
No to proszę.
No tak się składa, że wiem.
No.
A wie pan, co to jest polucja, panie pośle?
Nie, nie wiem. Ja wielu rzeczy nie wiem i myślę, że pani również.
Nie, ale nie wie pan, co to jest polucja?
Nie, nie, nie wiem.
Serio? Nie wie pan
I
Każdy młody chłopak
tego.
powiem pani, i powiem pani jedną rzecz.
powinien wiedzieć.
Wiele osób wielu rzeczy nie wie.
Serio mi pan teraz odpowiada? A nie, bo pan jutro powie w innym programie, że pan zapomniał. Nie wie pan, co to jest polucja?
Nie.
Czy edukacja jest potrzebna? Po obejrzeniu tych fragmentów chyba nikt nie ma wątpliwości. Pytanie, czy nowy przedmiot, edukacja zdrowotna, jest najlepszym możliwym lub przynajmniej właściwym rozwiązaniem problemu, czy może tylko kolejną porcją oleju dolanego do ognia politycznej wojny. Dlaczego nagrywam ten film? Mam wrażenie, że wszyscy dyskutują, tylko nie do końca wiedzą o czym. Sama byłam spragniona wysłuchania merytorycznej debaty, więc odpaliłam sobie transmisję z debatą w kanale Zero. Ogólnie debata była ciekawa, ale nie dowiedziałam się zupełnie tego, czego chciałam. A chciałam wiedzieć, co tak naprawdę będzie nauczane na tym przedmiocie. Jakie tematy będą poruszane, jakie są argumenty za i przeciw, żeby te konkretne tematy były lub żeby ich nie było. Blisko trzy godziny oglądania i nadal nic nie wiem. Naprawimy to. Przelecimy przez podstawę programową i sprawdzimy, jakie tematy będą omawiane w ramach edukacji zdrowotnej. Każdy będzie mógł sam ocenić, czy to jest dla niego ok, czy może są jakieś wątki zupełnie nie do zaakceptowania. Ja skupię się głównie na wyłapywaniu tematów, które w mojej opinii mogą być kontrowersyjne. Gdzieniegdzie dodam swój komentarz, ale jestem również bardzo ciekawa Twojego zdania, więc napisz mi koniecznie w komentarzu, co sądzisz o tym, co za chwilę usłyszysz. Cały film zobaczysz na moim kanale. Jeśli Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić suba.